Hej, cześć, siemano, z tej strony Rados, witam was w drugim odcinku z gry South Park The Fractured But Whole. Dzisiaj, jak pamiętacie, musimy zdobyć paru obserwujących na Shopstagramie? Shopgramie? Ślad mruczka. Okej. Sorki za chwilkę zamyłe, ale musiałem przeczytać, co było na górze. Dobra, zdobywaj obserwujących, nakłaniając różne osoby, by robiły sobie z tobą selfie. Przytrzymaj LT, aby znaleźć osoby, z którymi możesz zrobić selfie. Możesz zrobić selfie z ludźmi, którzy mają ikony aparatu nad głowami. Okej, czyli trzeba podejść do kogoś i... Okej, ikony aparatu nad głowami i teraz muszę poprosić o... Najpierw pogadam.
Oh, aren't you adorable? Oh, a selfie.
Okej, poproszę o zdjęcie.
Yes, I've heard of those.
Okej. <clears throat> No to co? Robimy zdjęcie.
Oh, wonderful. I'll see you on the internet.
Okej. Czyżby to było to? Tak, okej. Uruchom Shopstagrama, aby zobaczyć swoje opublikowane selfie. Zobaczmy. Pani Farnikl jest teraz twoim obserwującym. Obserwować będą cię tylko te osoby, które zapozują z tobą do selfie. Okej. I ja muszę zobaczyć, tak? Aha. O, to ciekawe. Okej. No to podejdę do ciebie, pogadam.
No way I can't take a selfie with a nobody like you. Oh!
A teraz?
You'll need more followers before I selfie with you.
Aha, czyli też muszę z tobą jakby... A ty?
Look, I only selfie with popular people.
Czyli z tobą też nie. <gasps> O, no. <clears throat> Znaczy, ja wejdźmy tutaj.
Cute PJs, kid. If you see Butters, could you tell him he's grounded again?
<laughs> Nie mogę z nim sobie zrobić zdjęcia. Kurczę. A z nią? Też chyba nie. Dobra, trudno. Jeszcze weźmy, przeczyśćmy szafkę. I lecimy dalej. <laughs> Szukać ludzi.
When I go home, I'm gonna play Star Trek VR, and it's gonna be awesome!
Mogę sobie z tobą zrobić zdjęcie, ale czy będziesz chciał?
Sorry, I don't follow just anyone on Social media.
Ej, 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 a z tą babką nie, nie mogę z nią. A jeszcze dalej jak pójdę.
Huh? Not now, kid. Ugh. I'm busy, kid. Can you help me with this thing? It's stuck. Hey, I'm just a... Hey, you got it open. You're the real deal, little superhero.
Okej, no to dawaj.
A selfie? Sure, kid, let's do it.
Robimy sobie selfie. Nastrój. <laughs> Okej. Dobra, i robimy zdjęcie. Nowy obserwujący. Okej.
Okay, nice.
I teraz chcę sobie...
Okay, I guess you're popular enough to selfie with.
O, fajnie.
Okay, I guess you're popular enough to selfie with.
No to super. Robimy sobie minkę. O, minka i selfiaka se robimy. I mamy kolejnego obserwującego.
We're friends now, I guess.
No, może i tak. Zobaczmy, możemy tu wejść? Możemy, jak najbardziej. Czy to są komony? Aha, teraz ich nie można zbierać, okej. No trudno. Coś tam jeszcze na górze jest jakiś łuki, coś, ale no. <clears throat> Czy ja mogę jakoś wycelować w to? No nie wiem, dobra. Wrócimy tu kiedy indziej. A czy z tobą mogę ten?
I don't even want to play superheroes. Well, I guess we have enough mutuals that we can selfie.
O! No to już po drodze akurat mamy oczywiście tą naszą minkę i robimy sobie zdjęcie. I super.
Not bad, Butthole. You're gaining followers pretty fast. Keep up the good work. I'm still having trouble reaching some of the Coon friends. You might want to see what's going on.
Okej. Czyli musimy otworzyć telefon i zobaczyć mapę, tak? LB, aby przeglądać kolejne misje. Porozmawiaj z Super Craigiem, spotkaj się z Kylem w jego domu. Myślę, że Kyle będzie bliżej. No, tak jak myślałem, więc pójdziemy do Kyla. Okej. Dobra, już przypiąłem, bo źle <laughs> kliknąłem, ale okej. No jest przypięta, no. Okej. No to lecimy tam. Fajnie. O, czyli możemy przytrzymać i zobaczyć. Fajnie, fajnie. Okej. Jeszcze z tobą sobie cykniemy fotę.
Okay, I guess you're popular enough to selfie with.
No, wiedziałem. Okej. No to co? Robimy sobie zdjęcie. <clears throat> I
We're friends.
Now, I guess.
Lecimy dalej. Może spotkamy jeszcze kogoś? No, tak jak mówiłem.
Okay, we can get a selfie together.
No i już będę miał 6 obserwujących. Okej, robimy sobie foto. I lecimy dalej. Wiem, że to może być trochę zanudzające, ale mówi
Cool, we follow each other now.
Who would do such a thing?
się trudno.
It's just so mean.
Czy mogę z nim sobie zrobić zdjęcie?
Ugh. Hey, kid, you know anything about this? Somebody's keying my wife's car at night.
Mhm.
It's happening every night. I thought it was just one of you damn kids, but well, here, come here, take a look at this.
Chyba odpaliłem jakąś misję poboczną.
Whoever's scratching the car is also leaving notes. I'm just scared it's a jilted lover or something. You won't forget me that easy. I thought we had something. I'll tell the world about you, bitch.
Listen, I'm sick of having to buff this shit out. If you can catch whoever's keying my wife's car tonight, I'll follow you on Coonstagram. Trust me, you want me as a follower. I'm a pretty big deal in this town.
Aha. No, może nie teraz, ale chętnie ci pomogę następnym razem.
Ah, I see you've made it to the Palace of the Clouds. That's home base to Human Kite. Perhaps you can find him inside.
Na zewnątrz, okej. No to zobaczmy. Obrabowujemy oczywiście. O, dzień dobry.
Who the hell are you? Really? You sent a newbie to my distress call? You're such a dick, Coon. Sorry, kid, but my problem is too big for a rookie. A few days ago, there was an anomaly in the universe. Another version of me, the human kite from an alternate dimension, showed up here and is destroying everything. Right now, it is upstairs in my room. I don't think anything can stop it.
Damy radę, myślę. Okej. Idź do pokoju Kyla. No to idziemy. I czyżbyśmy mieli wejść tutaj? Chyba nie. Jest jego brat. Czy ja mogę sobie z nim zrobić selfie? Mogę. Tylko muszę jakoś go podejść.
What's up, dude? Want a selfie?
O! Jak fajnie. Uśmiechamy się oczywiście. I robimy sobie selfie. I mamy brata.
Let's take a picture.
<laughs> Dobra. Może tutaj?
Human Kite from another universe is behind this door.
Aha.
I can't fight him for obvious reasons, you know, alternative universe paradox shit. So you are going to have to take him out. You've got to really kick his ass, dude, so that he wants to return back to his universe on the East Coast. You ready? All right, go get him.
Okej.
Zoom. Oh, hey, Kyle. I'm big.
Okej.
Who's your friend? Did he come to play with us? All right, me from another universe, it is time for you to go back to your universe. What do you mean, Kyle? We're a team, remember?
I'm not from another universe. We're like best super pals. <laughs>
As you can see, he is the one running around giving the Human Kite a bad name. He was sent here to destroy me and weaken my powers.
No, I came to spend 2 weeks with my cousin and wanted to play superheroes. And then he said, okay, what superhero do you want to be? And I said, I want to be Human Kite. But he said, you can't be Human Kite. I'm Human Kite. And I said, well, why can't we be Human Kites together? So I went to Aunt Sheila and I said, I want to be Human Kites together. And she told him he had to do what I said because I was the guest.
<laughs>
Remember?
I'm sorry, me from another universe, but it is time for you to learn that playing superheroes is too painful. New Kid, you must now destroy my alter ego.
Oh, Jesus, we're gonna fight?
That's right. If you really want to play, then this is how you do it.
Well, all right. Anything to make me and my cousin more alike. Prepare for battle, weakling. <laughs>
Oj. Trochę przykrość, ale dobra, rozpoczynamy walkę.
I haven't done a whole lot of sparring. Is this a no-contact thing?
Full contact, not sparring.
Oh, I'm afraid that's impossible. I didn't bring my pads.
It's happening! Get him, new kid!
Cousin Kyle, we can beat him if we join forces.
Okej.
Yeah, I really want to, but parallel universe rules say I can't.
Nie mogę dalej się poruszać, nie? No to czym by go zaatakować? Może tym? To będzie się palił przy okazji. Okej, udało się.
I'm getting a little tingle in my throat. Does anyone have a lozenge? Oh my, there's a lot of decisions in this game, aren't there?
You could not play. That's a decision you could make.
Oh, don't be silly.
On się oparza. A my możemy jeszcze raz zaatakować. Czekaj, bo to stąd się atakuje, nie?
Oh, you guys, time out. My vertigo is starting to act up.
Jesus, come on, dude.
Okej. I klikamy jeszcze raz.
Oh, Jesus.
I dostaje kolejne HP i ma 30...
Okay, I think my inner ear fluids have stabilized now. That last hit didn't count, right? I'm undoing that damage, okay, Kyle?
Co?
<sighs>
Jak?
That's some classic alternate universe bullshit.
I on mnie jeszcze atakuje. Ale oszustwo.
Didn't your parents tell you not to play with fire? Because look what's happening now. Hold on, I need a timeout so I can use my inhaler.
Dobra, masz w tym momencie... Klikam i cię niszczę. No jeszcze oparzony jesteś.
Cousin Kyle, I called a timeout and he didn't listen. You know my asthma flares up when I exert myself. Yeah, I think this would be a lot more fair if I had a shield. Some kind of shield, like the Sefer Torah, which also has a great sentimental value.
Dude, Human Kite is an alien. There's no Jewish stuff involved. And you can't just make up powers in the middle of a battle.
I'm not making it up. It's totally canon in my alternate universe.
Aha. Naprawdę? I on sobie bierze jakąś tarczę.
Phew.
Aaaa! Kuzyn Kyla użył ochrony, która symbolizuje niebieski pasek nad zdrowiem. Ochrona pochłania wszystkie obrażenia do momentu wyczerpania.
Does anyone have hydrocortisone cream, preferably prescription strength?
Okej. No to nie wiem, jakiego mogę jeszcze zaatakować.
Wait, I thought I should get this turn instead of the new kid because he didn't wait when I said timeout earlier, so I think it should be my turn now.
No jak? Aha.
Are you kidding me? That's totally cheating.
No to fajnie, nie?
That wasn't too hard, right? I don't Want to cause any permanent damage.
Dobra, ja cię teraz niszczę, że naprawdę. Kończę z tobą, chłopie. Nie będzie co zbierać. Czekaj. Czym cię najbardziej zniszczę? O tym plus... Okej.
<laughs> Oh, I'm gonna need my jug of calamine lotion and some help apply.
Dobra, trochę za wcześnie kliknąłem, ale już trudno.
All right, here we go. My super ultimate power. Get ready. Are you ready?
Oh, Jesus.
Okay, Wrath Kite from an alternate universe.
No.
<laughs>
Aha. <laughs> I co teraz? Aha! <laughs> No to... <laughs> Ciekawie. Ciekawie wygraliśmy tą bitwę.
Oh, Jesus. I think I might have ruptured my hernia.
You had enough, alternate me?
Yeah, the superhero stuff really hurts. I better go back to my universe.
Oh, you're leaving? Dude, that sucks.
Yeah, I'll be going back to my universe now, Human Kite. I need some Campho-Phenique for my ear because I got a scrape on it by being farted on.
Dude, I don't know how to thank you. From now on, call on me whenever you need help.
Okej. Odblokowano kumpla do walki. Okej, fajnie. Aha, to jest ta szafa. No to fajnie, mamy kumpla do walki. Karta postaci człowieka latawca. Okej, nie wiem, co to może być. Ale dobra, zbieramy, zbieramy. No ale co, teraz idziemy. To o tako. A więc teraz lecimy do Craiga. Okej, schodzimy na dół. I O. To ciekawe. A to się da w ogóle jakoś, żebym szybciej chodził? Nie no, chyba nie. Okej. <laughs> Kiedy znowu? Nie wiem. Ale odkrywam z każdym razem nowe umiejętności. Ej, czekaj.
Go to the bathroom. Oh.
<laughs> Okej. Dobra, idziemy dalej. Dobrze idę na pewno? Tak, chyba tak. Okej.
Look out, Buttlord. Those are sixth graders. They're the most vile, evil beings known to superheroes.
You guys are stupid. Everyone knows Kiefer's mom has the nicest boobs.
Dude, shut up about my mom's boobs, bro.
Okej.
Why don't you make me sit face?
Chyba mnie ominęła walka z nimi.
You guys want to go to the movies? There might be some boobs in Wonder Woman.
Użyj. Wybierz dostępne dodatki. Oho! Może są tu, widzę, jakieś dodatki. No ale to się może kiedyś
Movies are dumb. Let's go.
When I finish kicking your butt, I'm gonna kick your stupid frog's butt.
zastanowimy. I no.
Frogs don't have butts, they have cloaca.
Aby wycelować w przeciwnika.
No. Żeby rzucić pierdem w twarz. Aha, żeby... Aha, i teraz będziemy walczyć, tak? O, i mam Kyla w walce, tak? O, ale fajnie.
Kite's got your back. From the sky swoops justice. Please don't die, new kid.
No okej. <laughs> Dobra. No to co? No to walimy cię. Przy okazji się spalisz. I klikamy. Idealnie.
The tables are turning.
No okej.
Shut up, Forthy. Okay, who's the next target of my unbridled rage?
Mogę się jakoś obronić, czy... Naciskanie podczas ataku przeciwniku przyspiesza napełnianie paska supermocy. Okej. Naciśnij, aby... Okej.
Ew, so gross.
Aha, czyli mogę się obronić. Okej. No to spoko. Dobra, zobaczmy, jakie umiejętności ma latawiec.
Feel the wrath of human kite.
To jest jakaś tarcza. To jest to. Ale mogę przypalić go, tak? Czy nie mogę? Chyba nie mogę nic z nim zrobić. No to zapewnię mu ochronę może, co? Bo w zasadzie to nie mam innego pomysłu, nie? Spróbujmy mu zapewnić obronę.
Well, hard to go wrong with lasers. Thank me later.
Na razie.
Wow, you're so brave.
I teraz zaatakujmy może tym. Wyklikajmy i...
The bully has become the bullied.
O, jak go odepchało.
I'm still the bully.
<laughs>
Nothing else beating on. <laughs>
O, i teraz się pali. Aha, i mu się skończyła tura.
Beware, evil, for from the sky comes a kite.
Ale fajnie. A mogę się z nim wymienić? Nie, nie mogę się z nim wymienić. A jego laser i tak tu zadziała, okej. Mogę go przypalić.
Pew pew.
No to klikam i udało się.
You want to put some aloe on that. Is it too late to talk this out?
Shut up, wuss.
I teraz lecimy z tym. Klikamy i...
Yes, that was awesome.
Dostał 18. Tylko kurczę, ja Kyla wysunąłem.
It's my turn now. Titty Twister! Have your boyfriend massage that for you.
Okej, kliknąłem. I teraz Kyle, tak?
Oh, I'm up? Okay.
Okej, no nie trzeba cię leczyć. Mogę cię po prostu tutaj skasować i to będzie tyle. Jeszcze będę musiał dobić.
Don't worry, your eyebrows should grow back eventually.
Jeszcze tutaj dobijamy naszą postacią. I kończymy go.
Wow, you really beat him. You saved me.
Okej. Udało nam się. Kłak kociej sierści i pieniądze dostaliśmy. I zupgrade'owaliśmy poziom. O, początkującego oprawcę szóstoklasistów dostaliśmy.
Wow, nice work, new kid. You took down a sixth grader. Keep it up.
Okej. Zobaczmy, co tu będzie. Aha, zamówienie na okulary. Zrobię sobie z sobą zdjęcie, bo
You really want a selfie with me?
będę miał więcej tych, nie? Dobra. Nasz uśmieszek i robimy sobie zdjęcie. Okej. No to co?
Watching you defeat that sixth grader was so cool. Maybe I can become as strong as you one day.
<laughs> Dobra, jesteśmy już blisko, to jeszcze jeden dom.
Soon you will be approaching Super Craig's Fortress of Solitude. Super Craig hasn't checked in. I hope nothing's wrong.
Okej, no to pukamy.
Greetings, citizen. It is I, Super Craig. I'm sorry, but I cannot assist anyone with their problems right now. Super Craig can't find his guinea pig. Go tell the coon that I'm not playing until I find Stripe. He's not just a normal guinea pig. He belongs to me and my ex-boyfriend. That's right, Super Craig is gay. I'll bet Stripe is down in the basement again.
Aha.
We should start in the basement. That's the last place I saw him.
Aha, no najpierw ci włączę telewizję. I obrabuję ci trochę.
I'm thinking maybe he smelled the dog food downstairs.
Czyli mamy wejść do piwnicy, tak?
I'll stand by the stairs and keep him from escaping. You do the rest, butthole. Be careful. This is probably the most challenging mission you've ever been given.
Okej.
Look, there he is, in the vent, way up high.
Oho, odblokowano kapiszony.
Oh, sweet, those might be handy. You're welcome.
Czyli w wentylacji? Tu? Może tu? Może tam gdzieś, tylko muszę jakoś tam wejść. Niekoniecznie wiem jak. Tryb inspekcji, aha. No. Aha, i mogę w to rzucić, tak? No. Celujemy. Aha, no dobra. Celujemy, no. I teraz co? No to jest pierd, nie? A to czymś rzucam. Coś nie działa. Dobra. Ja może stąd sobie po prostu pójdę i poszukam czegoś. Jeszcze. No nie, no nie ma. No, wycelowałem. I co teraz? Jak wyceluję, nie? Kurczę, no. Okej. Przy użyciu tego, tak?
No. Prawie wycelowałem. O, no, jest idealnie. No prawie. O, no teraz jest idealnie. I co? I teraz mam walnąć? Dobra, wiecie co, widzowie? Tu robię chwilowe cięcie i jak ogarnę, o co chodzi, to do was wracam. Okej, widzowie, już chyba ogarnąłem. Otóż zauważyłem, że tutaj jest pęknięcie. No, dokładnie. No to rzucam tutaj.
Almost. Do it again.
Okej. I co? I teraz mam go zbić, tak?
Whoa, there he goes. Follow that guinea pig.
Okej. I ona wskakuje do pudełka, tak?
Quick, hit that box with your thing.
I teraz tak. I muszę w to uderzyć tym swoim, tak? Ale czy ta świnka nie...
Whoa, shit. I can't believe you just did that.
Aha, ona ucieka.
You're so good at this.
I mogę to przesunąć pewnie, nie?
Move that. Wow, that looked like it required so much skill. Use the power of your ass to overwhelm his super sensitive smell.
I uciekło i tak. Czekaj, bo tu mogę coś zbić. Co teraz?
Fart him out, man.
Aha. Dobra. Zapierdzę go. Oj, biedna świnka. Chyba już nie przeżyje. O, a jednak.
Yes, Stripe, a brilliant rescue. But it wasn't just me. We have Buttlord and his sickening asshole to thank.
<laughs> Okej.
You did it, newbie. If you ever need help, you can count on Super Craig.
O. Odblokowaliśmy kolejnego kumpla. Bardzo fajnie. No to co, wracamy. I... O.
New kid.
No.
Hey there, are you one of Craig's friends? You looking for Craig? Me? Let's just say I'm an art collector specializing in a delightfully modern and extremely confusing Asian art form known as yaoi. Crazy, right? But this stuff is worth a fortune to the right buyer. If in your adventures you find any of these, bring them to me. I will reward you handsomely.
No okej. Jak będę miał okazję gdzieś coś znaleźć, to na pewno panu przyniosę.
Come back with any new pieces you find.
O, burrito. Fajnie. Karton mleka, puszka cukierków i przepis na serum ożywienia. Ciekawe, co tu robi to w szafce w kuchni, ale dobra, nie wnikamy. A my wychodzimy. Dobra, nie, coś kojarzę. I tą piosenkę, co tam leciała, ale już trudno.
Not bad, new kid, not bad. Way to go out and get some followers on Coonstagram. I think you're ready for the next level. Head back to the Coon Lair. Coon out.
Okej, czyli mamy wrócić do Cartmana, tak? Okej.
Czy ty chcesz sobie zrobić ze mną zdjęcie? Nie.
Cut it out!
Okej. Rysunki emo dostałem. Okej. To jest coś... To jest chyba lawa, nie?
Stop! New kid, stop! You see all those little red Lego bricks? That's lava. You try and cross lava, you die. Don't even touch it. Wait, this doesn't even make sense. Who would put lava there?
Yeah! <laughs> Take that, Coon friend!
Professor Chaos!
That's right, Coon. I have strategically placed lava throughout the town. I can't make it too easy for you. What good is the world without a little chaos? <laughs> Okay, turn it off now.
We'll deal with Chaos when the time is right. For now, we have to keep our eye on the prize. Coon, out!
Okej. Ciekawie. No to co, my idziemy. I mamy nadzieję,
Now watch this, bro.
że nas nie zaczepią.
This one I learned from Usher, bitches.
Don't make me kill you in your sleep.
You tampons can't even step to this shit.
Dobra. Idziemy, idziemy. Jeszcze daleko? No jeszcze troszkę. Jeszcze dom czy dwa. No to chyba był ten, wiadomo kogo jest, Kupa Keep. No to co, wracamy do domku. Tutaj do niego. I wchodzimy. Muszę wejść, tak? Jeszcze raz.
Fuck. You. Mom.
Okej, wchodzimy. I zobaczmy, co nas czeka.
Ah, there you are, butthole. Being a superhero is a little harder than you thought, huh? It's okay, you totally suck, but I can't help but feel sorry for you because your dad fucked your mom when you were a child. Come this way. I'm gonna teach you about artifacts. You see, most superheroes augment their abilities with specialized equipment. You see this? It's a strength artifact. You'll find things like these all over town. The trick is to equip them into your artifact slots. Go on, give it a shot.
Otwieramy telefon, więc... Artefakty.
Every artifact has a specific place it can be slotted on your body. Equip this one to boost your strength stats.
Aha. Naciśnij, aby wyposażyć postać w artefakt. I co? I mamy w to wyposażyć, tak? Aha, to jest jakiś klub. Aha. Okej, no to co? My klikamy to. Artefakty zwiększają moc, która ma wpływ na siłę twojej drużyny w walce. Okej. Aby pokonać silniejszych przeciwników, używaj potężniejszych artefaktów. Aby odblokować nowe miejsce na artefakty, zwiększ poziom bohatera.
Might be a little uncomfortable at first when your DNA is fusing with it.
Aha.
You'll find more artifacts out there during your superhero adventures, and you can even craft your own.
Aha, okej.
Just remember, with great Power comes great chicks and money.
<laughs> Okej. Możesz w dowolnym momencie zmienić swoją klasę, wybierając miejsce przy stole shopa.
I think you're ready to take on those sixth graders now. Go give them hell, butt lord.
Wybierając miejsce przy stole shopa. I co teraz?
Still not happy with that backstory?
Aha.
Okay.
<laughs>
Make with the superheroing, new kid. Chop chop.
Okej. No ale co? Myślę, że w tym miejscu możemy zakończyć ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć!